Ministerstwo Kultury nowe w naszym portfolio, ale przecież nie nowe w naszym D N A. Co jest, za co odpowiada Ministerstwo Kultury? Drodzy Państwo, za pokój społeczny, za to, żeby kultura dawała nam siłę, a nie odbierała ją. Za to, żeby godziła nas ze sobą, żeby dawała nam poczucie ode-, od, takiego oddechu piękna, ale też rozwijała nas. Kultura nie może być kolejnym miejscem polsko-polskiej bitwy. Kulturze jest miejsce dla tych, którzy widzą świat w bardziej liberalnych światopoglądowo barwach, ale jest też miejsce dla tych, którzy w tradycji, w tradycji upatrują poczucia bezpieczeństwa w tych niestabilnych czasach. Marta jest osobą, która dzięki swojej energii niespożytej, a znamy ją od pięciu lat, dzięki swojemu kompletnie innemu podejściu, bo ona, mimo tego, że jest z nami, jest z nas od tych paru lat, wciąż jest, no, można powiedzieć, niepolitycznym politykiem w tym sensie, że bardzo blisko jest tych potrzeb ludzi w tych wszystkich miejscach, gdzie dzieje się dzisiaj życie, nie tylko tu na Wiejskiej. No, ale kultura to też media publiczne. To bardzo dobrze, że koalicjanci właśnie nam powierzyli odpowiedzialność za uzdrowienie publicznych mediów. Bardzo się z tego cieszę, bo to jest też znak, że jesteśmy tą partią w ramach koalicji piętnastego października, która ma papiery, żeby zrobić to naprawdę, żeby przymierzyć się do tego w naprawdę poważny sposób. Tak, żeby media publiczne nie były po raz kolejny partyjną tubą rządu, żeby media publiczne nie łamały nikomu kręgosłupu, żeby media publiczne dostarczały przede wszystkim, i to jest bardzo ważne w tych czasach, zdrowej, czystej, prawdziwej informacji o stanie rzeczy w Polsce. Wielokrotnie przekonywaliśmy się w czasie naszych różnych rozmów zagranicznych, zwłaszcza w tym czasie, kiedy Rosja próbuje zdestabilizować sytuację w Polsce od wewnątrz, jak bardzo ważne jest to, żeby obywatele mieli zaufanie do mediów publicznych. Moje rozmowy z moimi odpowiednikami z Estonii i z Finlandii, kiedy rozmawialiśmy o presji, która jest wywierana na ich kraje, kończyły się w ten sposób. Słuchaj, ale my się czujemy w miarę bezpiecznie, bo u nas serwisy mediów publicznych mają osiemdziesięcioprocentowe zaufanie. Bo człowiek wie, że nawet jeżeli ktoś będzie chciał coś kręcić, że jest jakaś wojna w Polsce, że się coś dzieje, że, że coś wybucha, to wejdzie na stronę mediów publicznych, to otworzy kanał telewizji publicznej, radia publicznego i będzie wiedział, jak naprawdę jest, a nie co sądzi ten czy inny polityczny lider. Dzisiaj media publiczne to kwestia bezpieczeństwa państwa. I ja wiem, że nie będzie łatwo, bo mamy w koalicji różne zdania w tej sprawie, ale cieszę się, że mamy ten resort, ten obszar odpowiedzialności, który pozwoli nam ten proces na poważnie zacząć. I mam nadzieję, że skończyć, ale na poważnie zacząć, tak w porozumieniu z innymi koalicjantami, żebyśmy byli w stanie przekonać również prezydenta do tego, że to jest kwestia dzisiaj bezpieczeństwa państwa, a więc również ta, za którą on odpowiada.